Cześć, z tej strony Magda, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją ostatnio wykonanych przeze mnie kartek. Są to karteczki, które tutaj widzicie przede mną. Są cztery różne kartki, ja zaraz Wam opowiem o każdej z nich kilka słów. Przede wszystkim, jak możecie zobaczyć, te kartki mają stosunkowo bogate kompozycje. Ja w takich kartkach, gdzie coś się dzieje, jest no, troszeczkę więcej osób, jakoś czuję się lepiej, łatwiej mi jest je <laughs> wykonywać paradoksalnie w porównaniu do kartek z prostą taką kompozycją, czy tak zwanymi kartkami do koperty. No ja lepiej się odnajduję w takich kartkach, które mają więcej różnych rzeczy, więcej się na nich dzieje. Są dwie karteczki w formie DLki. Mamy jedną kartkę kwadratową oraz jedną kartkę taką a la kopertówkę. A to może zacznę po kolei od kartki, którą wykonałam pierwszą. I jest to ta karteczka. W zasadzie to, czego Wam jeszcze nie powiedziałam, wszystkie te kartki wykonane są z papierów od Craft O'Clock, z różnych kolekcji. Pierwsza kartka, którą widzicie, to na pewno też poznajecie kolekcję. Są to kolekcje lawendowe od Craft O'Clock właśnie. Jest to Lavender Hills i Lavender Bliss. Ja te dwie kolekcje tutaj połączyłam w kartce. Już wcześniej mogliście zobaczyć połączenie tych dwóch kolekcji w albumie, który wykonywałam jakiś czas temu i był również prezentowany na moim kanale. Tutaj w rogu pojawi Wam się też informacja odnośnie właśnie tego albumu. Ponieważ ja miałam stosunkowo dużo papierów, żeby wykonać ten album, to też stosunkowo dużo tego papieru mi zostało i postanowiłam, że będę zużywać ten papier właśnie na jakieś mniejsze projekty, czyli kartki. Drugą rzeczą, która zmotywowała <laughs> mnie do wykonania tej kartki, był filmik, który zamieszczony został przez Asię Szulik na jej kanale, a dotyczył karteczki wykonanej w kolorze roku, czyli Very Peri. Jest to kolor fioletowy. Ja przyznaję szczerze, chyba już Wam to kiedyś mówiłam, że w fioletach no nie czuję się zbyt dobrze. <laughs> Przyznam szczerze, że ciężko mi się komponuje pracę z kolorem fioletowym, dlatego że no ciężko mi jest go do czegoś dopasować. Nie sięgam po ten kolor zbyt często, natomiast jeżeli są takie kolekcje, gdzie ten fiolet jest połączony z innym kolorem, to jakoś łatwiej jest mi ten kolor, łatwiej jest mi go <laughs> przetrawić i coś z niego, coś wyprodukować z papierów właśnie fioletowych. No i zachęcona, że tak powiem, może zmotywowana bardziej takim swoim postanowieniem noworocznym też, że będę próbować nowych rzeczy, póki będę mieć czas. No wiadomo, teraz mam troszeczkę inne obowiązki, ale póki mogę, póki znajduję jeszcze gdzieś odrobinę czasu, to staram się jeszcze do swojej pasji przysiąść. No i właśnie takim moim <laughs> takim małym postanowieniem noworocznym było spróbowanie się w tym, w czym nie czuję się zbyt dobrze. <laughs> I tutaj akurat padło na kolor fioletowy. Miałam kilka fajnych arkuszy właśnie z kolekcji Lavender Hills i Lavender Bliss. Wykorzystałam je w prostej, wydaje mi się, kartce, takiej właśnie DLC. Ja bardzo lubię kartki DLki. Mają dla mnie taką elegancką formę. Lubię z tym formatem pracować. Kartki zrobione na tym formacie, tak jak wam powiedziałam, wydają mi się bardzo takie eleganckie, wytworne. Niemniej staram się, jak <laughs> zauważyliście, też sięgać po inne formaty kartek, czy to kwadratowe, czy też prostokątne, ale to są wymiary chyba C3, chyba tak się nazywają. Niemniej jednak DLK pozostaje moim ulubionym formatem kartki, no ale postanowienie noworoczne, żeby się próbować w nowych rzeczach, jest jak najbardziej aktualne i staram się to właśnie robić. Karteczka, którą widzicie przed sobą, prezentuje się w ten sposób. Oklejona jest z dwóch stron, tutaj wykorzystany jest jako papier bazowy ten sam arkusz. Tutaj jest on pod spodem, żeby była jakaś spójność tej kartki. Tutaj moje logo, środeczek też jest oklejony, wystarczy tylko wkleić życzenia. Żadna z tych kartek, którą robiłam, nie jest dedykowana na jakąś specjalną okazję, więc zasadniczo może być to kartka imieninowa, urodzinowa, czy z jakiejś innej okazji, czy jakaś gratulacyjna. Wystarczy oczywiście tylko dodać odpowiednie życzenia i kartka już wtedy nabiera innego wyrazu. Na samej górze, na podniesieniu, na takim podbiciu znajduje się również arkusz taki fioletowy. To jest arkusz z kolekcji Lavender Bliss. Ta kolekcja różniła się od poprzedniej, że dodane były też grafiki z takimi delikatnymi, fajnymi różowymi kwiatuszkami. Ten panel podbity jest również fioletowym takim papierem w kolorze Very Peri, żeby było, <laughs> że jednak ten kolor się pojawia. Mamy kwiatuszki, to są kwiatuszki materiałowe, ich struktura i kolor bardzo mi tutaj pasowały do tej kartki, zresztą mogliście zobaczyć, zwłaszcza te różowe kwiatuszki przy okazji prezentacji mojego albumu lawendowego. Tu postaram się Wam przybliżyć troszeczkę, żebyście może więcej szczegółów widzieli. Mam nadzieję, że mój telefon złapie odpowiednią ostrość, ponieważ przy ostatnich filmach dużo się <laughs> namęczyłam, żeby tej ostrości nie gubił. Co jeszcze mamy na kartce? Mamy odrobinę sizalu na samym spodzie. Mamy tutaj takie banerki wycięte też z pasków, takich fragmentów, które mi zostały po robieniu albumu. Ja wszystkie te skrawki, które mi zostają, takie małe, które generalnie nie da się jakoś bardzo zagospodarować, czy na kartkę, czy na coś innego, staram się właśnie wykorzystywać, żeby wyciąć banerki, żeby wyciąć jakieś gałązki, jakieś listeczki. To wszystko świetnie się nadaje też właśnie do tego typu celów, żeby wyciąć jakieś mniejsze rzeczy, mniejsze właśnie takie wykroje, czy listeczki, gałązki, czy tak jak wam wcześniej powiedziałam, banerki. Mamy tutaj na samym środku wyciętą też serweteczkę. To jest serwetka wycięta też z papieru z kolekcji takiego zielono-oliwkowego. Na to mamy przeklejoną tekturkę, którą ja tutaj barwiłam z wykorzystaniem farby, której kolor był właśnie zbliżony do tego koloru Very Peri. I potem delikatnie nanosiłam wosk w kolorze oliwkowym, takim, to jest chyba oliwka, jak dobrze pamiętam, taki oliwkowo-zielony kolor tego wosku. Nanosiłam ten wosk tak, żeby w niektórych miejscach się właśnie przebijał ten kolor. Mam nadzieję, że na tym filmiku będzie widać, a jak nie, to może na załączonych, o teraz, na załączonych zdjęciach. W centrum mamy grafikę z kwiatuszkami, tekturka z napisem zawsze z Tobą, wspomniana wcześniej kompozycja kwiatowa, tu są właśnie wycięte też dodatkowo listeczki różnego rodzaju, właśnie z tych fragmentów papieru, który mi tam został, to właśnie wycięłam sobie takie kompozycje listeczkowe. Tutaj dodane są jeszcze takie gałązeczki. Ja tych gałązeczek takich z fioletowymi takimi pączkami też użyłam przy okazji albumu, gdzie robiłam też taką małą kwiatową ozdobę. Tutaj są jeszcze pod spodem takie, nie wiem, czy to będziecie widzieć, to są też takie plastikowe gałązki. To wszystko było razem z tymi pączkami, ja to po prostu pocięłam na mniejsze fragmenty, ponieważ one były stosunkowo duże, długie były te gałązki, więc ja sobie je po prostu porozcinałam i skomponowałam sobie taką kwiatową ozdobę. Wstążeczka taka fioletowo-lawendowa Very Peri, też do ozdoby. I zasadniczo tak prezentuje się właśnie ta wykonana przeze mnie karteczka z kolorem roku z kolekcji lawendowej. Kolejną kartkę, którą wykonałam też właśnie inspirując się tym kolorem Very Peri, też inspirując się właśnie filmikiem i tą grą w kolory, która zamieszczona została, która została rozpoczęta, strasznie się dzisiaj plątam, która została rozpoczęta przez Asię Szulik na jej kanale i stwierdziłam, że jeszcze może czegoś spróbuję z fioletami. No kartki monochromatyczne w fiolecie raczej mi nie podchodzą, więc starałam się ten fiolet z czymś skomponować i połączyłam go z turkusem w tej oto kartce. Przyznam szczerze, że efekt końcowy bardzo mi się podoba. Już kiedyś w zamyśle miałam taką kartkę, chodziła mi po głowie, żeby właśnie taką karteczkę stworzyć, właśnie połączenie takiego turkusu, morskiej takiej zieleni właśnie z innym kolorem. No tym razem wybrałam kolor fioletowy.
Kartka ponownie w formacie DL, jest oklejona z dwóch stron, tutaj z tyłu moje logo, w środku fioletowe panele do naklejenia życzeń. I jest to taka karteczka budowana właśnie z dwóch kolorów, które spotykają się ze sobą po przekątnej. Czyli mamy jeden panel przeznaczony na jeden kolor i drugi panel przeznaczony na drugi wybrany kolor i są one przedzielone po przekątnej. Ja podobną karteczkę już wykonywałam, była prezentowana też u mnie na kanale, co Wam też postaram się w rogu podlinkować. Była to karteczka, gdzie połączyłam kolor niebieski z beżowym. I takie połączenie właśnie tych dwóch kolorów tak przedzielonych przekątną bardzo mi się spodobało i postanowiłam, że wykonam właśnie jeszcze jedną kartkę w tym stylu. No i jak widzicie, mamy tutaj taką karteczkę, jest turkus, jest fiolet, jest to kolekcja Basic turkusowa i fioletowo-fuksjowa od Craft O'Clock. Mamy napis dla Ciebie, natomiast po przekątnej zostały ułożone kwiatuszki, które wykonałam z foamiranu i też właśnie były przeze mnie barwione na taki kolor fioletowy, ten Very Peri oraz turkus. Ja tutaj przy okazji wykonywania tych kwiatków wykorzystałam pastele. Dodałam również dodatki do wycięcia z obu kolekcji, fioletowe i turkusowe. Tutaj jakieś pojedyncze kwiatuszki na samym spodzie. Tutaj jest serwetka. Jest to serwetka, która też jest dwukolorowa. Na panelu fioletowym mamy serwetkę turkusową, natomiast na panelu, mam nadzieję, że to będzie widać, na panelu turkusowym mamy fioletową serwetkę. Mamy tekturowe listeczki, które barwiłam też z wykorzystaniem właśnie farby akrylowej w takim kolorze zbliżonym do Very Peri. Następnie nanosiłam na to woski w kolorze turkusu i różowego złota, ponieważ no niestety nie miałam fioletu, ale myślę, że efekt końcowy wygląda całkiem fajnie. Kwiatuszki są jeszcze posypane dodatkowo brokatem fioletowym i takim turkusowym. Możecie zobaczyć również listeczki wycięte z lustrzanego papieru w kolorze pasującym do tych kolorów, które wybrałam, czyli do turkusu i fioletu. Ten papier lustrzany jest również tutaj, stanowi jeden z papierów bazowych. Kilka takich drobniejszych, nie wiem, cekinków takich, to są takie zestawy, które ja zakupiłam w sklepie Action, tam były różne właśnie takie, nie wiem jak to nazwać, bo to nie są do końca cekiny, no takie metaliczne cusie. I to też użyłam tutaj właśnie do ozdoby, żeby coś bardziej się błyszczało na tej kartce. Zresztą taki był mój zamysł, żeby jednak coś w tej kartce się błyszczało. I tak wygląda ta karteczka w całości. Bardzo podoba mi się właśnie ten patent z łączeniem tych dwóch kolorów po przekątnej.
Ok, kolejną kartką, którą wykonałam też <laughs> inspirując się filmikiem Asi Szulik na jej kanale, gdzie wykonywała kartkę kopertówkę. Bardzo spodobał mi się ten patent. Ja już kiedyś podobną formę kartki wykonywałam. Była to kartka świąteczna, to też Wam tutaj w rogu, <laughs> widać mój paluch, w rogu Wam podlinkuję, dla ciekawych możecie sobie tam zerknąć, w jaki sposób wykonałam tą kartkę, jak ona wyglądała. Natomiast tutaj przed Wami kartka kopertowa wykonana z kolekcji Vintage Treasure. Ja po albumie, który wykonywałam z tej kolekcji, też zostało mi kilka fajnych arkuszy, więc stwierdziłam, że czemu nie, świetnie nadają się na kartkę. No i spróbowałam właśnie wykonać taką kartkę kopertową. Mamy różyczki, to są akurat różyczki, zarówno pąki, jak i te większe róże, to są nabytki ze sklepów skrapowych. Mamy wycięte z wykrojnika różnego rodzaju gałązki z papieru złotego oraz z papieru kraftowego. Cała ta karteczka wykonana jest na papierze kraftowym. Najbardziej ten papier pasował mi do tej kolekcji, więc pojawia się też jako wykroje właśnie zdobiące tą kartkę. Mamy koroneczkę, podobnie jak to było w pracy Asi. Mamy też tekturowe elementy, które są dedykowane do tej kolekcji. Tutaj jest taka rameczka. Taka rameczka, której w zasadzie tylko góra jest tutaj widoczna. Mamy takie kółeczko z motylem. Mamy napis pomyśl życzenie, wstążeczka, gnieciuszek, kilka takich dodatkowych plastikowych elementów. To są takie gałązki, które ja zakupiłam też przy jakiejś tam okazji zakupów. To akurat chyba jest zakup z AliExpress. Wycięte listeczki też z arkuszy z listeczkami od Craftoclock. Mamy zegar. Pod zegarem znajduje się taka metalowa ozdoba, taka ażurowa. Mamy też listeczki, które tutaj barwiłam z wykorzystaniem złotego wosku i wosku w kolorze, to jest różowe złoto, jak dobrze pamiętam. Tak prezentuje się front tej kartki. Kartka po otworzeniu wygląda w następujący sposób. Starałam się to budować podobnie jak Asia tam na swoim kanale. W taki sposób ciąć arkusze, aby miały one ciągłość. Wystarczy tutaj wkleić tylko życzenia i kartka jest gotowa. Natomiast tył, całość tyłu prezentuje się w ten sposób. Tutaj też starałam się to w ten sposób budować, żeby była ciągłość tej grafiki, którą wykorzystałam do zrobienia tej kartki. Zamykanie oczywiście na magnes, podobnie jak u Asi. Bardzo mi się ta forma kartki spodobała. No jest taka inna, naprawdę można tutaj wiele rzeczy fajnych zrobić w takiej kartce. Nie musi to być prosta DLK, więc taka kartka kopertowa jest bardziej nieoczywista. Coś zaskakującego się dzieje, bo otwieramy. Mamy trzy panele, więc fajnie się taka karteczka prezentuje.
Ostatnią kartkę, którą wykonałam, jest to karteczka w zasadzie niczym nie zainspirowana. Jest to kartka, która też jakiś czas chodziła mi po głowie, ponieważ chciałam połączyć kolor czarny, szary z żółtym i bardzo w tym połączeniu sprawdziła mi się kolekcja, która łączy właśnie te kolory. Jest to kolekcja od Craft O'Clock Siła Łagodności. Tutaj inny format kartki, tym razem stwierdziłam, że ok, odpuszczę te DL-ki, zrobię kartkę w innym formacie. Jest to kartka kwadratowa, mamy 14,5 na 14,5, ale jest zbudowana ona całkiem podobnie do tej karteczki, ponieważ tutaj mamy też jakby dwa kolory oddzielone przekątną. Mamy kolor taki szaro-czarny, natomiast tutaj na samym spodzie mamy żółty papier, no ale nie mogłam sobie odpuścić, tutaj musiałam już wykorzystać arkusz z tą piękną panią, taką baletnicą, no żeby fajniej tą kartkę taką ożywić, żeby no miała taki fajny charakter. Wykorzystałam w tej kartce również, to jest taki żółty papier metaliczny, nie złoty, to jest taki żółty oraz srebrny. Mamy kompozycję z różyczek, to są różyczki z Foamiranu, ja je wykonywałam samodzielnie. Również barwione są pastelami czarną i żółtą. Wspomniane wcześniej wycięte wykrojnikiem listeczki, gałązki, mamy też listeczki wycięte z dodatków do wycinania. Co jeszcze mamy? Sznureczki czarne, dwa tutaj są też dodane do całej kompozycji. Jest tutaj serwetka, ona pojawia się tylko na tym panelu szaro-czarnym. No tutaj już jej nie dodawałam, ponieważ zasłoniłaby mi tą piękną panią, która tutaj jest. I napis podążaj za sercem. A środek kartki również jest oklejony. Można tylko wkleić życzenia. No i tył kartki jest wykonany w ten sposób. Tutaj też starałam się utrzymać tą zasadę, którą przyjęłam, czyli łączenie dwóch arkuszy po przekątnej. I tak prezentuje się ta ostatnia karteczka. Przyznam szczerze, że jestem <laughs> bardzo zadowolona z tych różyczek. Troszeczkę się nad nimi napracowałam, ale wydaje mi się, że wyszło naprawdę bardzo fajnie. No i tak wygląda ta karteczka. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Jak Wam się podobają te karteczki, czy macie jakiegoś faworyta, czy Wy w ogóle lubicie wykonywać takie kartki DL-ki, czy ten format Wam pasuje, czy też macie jakiś swój inny ulubiony format kartek, które lubicie wykonywać. Więc jestem ciekawa bardzo Waszych komentarzy, na które też czekam, bo lubię czytać Wasze komentarze.
Czytać Wasze opinie też. Bardzo Wam ze swojej strony dziękuję za te komentarze, które umieszczacie. Dziękuję, że odwiedzacie mój kanał i oglądacie zamieszczone przeze mnie filmiki. Jeżeli podobają Wam się rzeczy, które wykonuję, serdecznie Was zachęcam do subskrypcji, włączenia tego dzwoneczka, który tam jest, żebyście byli z każdym filmem na bieżąco. Ja z mojej strony bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!